Siemano, witam wszystkich na kolejnym vlogu. Trochę mnie tutaj nie było, ale co, scena coraz bliżej, debiuty coraz bliżej, także wracamy. Jestem aktualnie na minikacie i pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda mój cały dzień na dwustu gram węglowodanach, jak ja to znoszę, jak ja sobie z tym radzę. Dam Wam trochę tipów, jak nie głodować. Aktualnie już wchodzi pierwszy tip. Właśnie wstałem i no jestem głodny, ale co? Na telewizorze Książulo ogólnie cały czas oglądam jakiś content jedzeniowy. To znaczy nie cały czas. Źle to powiedziałem. Oglądam, jak jestem przed posiłkiem jakimś albo w trakcie posiłku. I wiecie, i po posiłku jeszcze sobie trochę leci, przed posiłkiem sobie trochę leci. Wiecie, tak żeby już się nasycić, nie? Oglądaniem. <laughs> Nie, tak szczerze to właśnie wstałem i idę pić wodę. Od razu od samego rana leci fest dużo wody, leci kawa, ale bez żadnych tam dodatków, po prostu zwykła czarna. Teraz dodaję johimbiny, bo robię sobie cardio z rana, nacho, także ładuję tylko kawę z johimbiną czarną. Tej johimbiny też niedużo i lecę z cardio. Chyba że mam personalny z rana, tak jak wczoraj, to johimbina jest dopiero przed treningówce. Nie, nie walę jej rano już do tego, do kawy, bo cardio robię sobie po treningu. Ale ogólnie tak, idę pić wodę, idę robić tą kawę, cardio będę robić czterdzieści pięć minut mam aktualnie po sześć razy w tygodniu. Już w tamtym tygodniu miałem tak samo. No i ten tydzień jeszcze głodówka i w następnym tygodniu jest odbicie, także mam nadzieję, że będziecie śledzić. Debiuty coraz bliżej, tak jak mówiłem. A teraz lecę i widzimy się przy kolejnym posiłku albo przy cardio. Zobaczymy. Nie przy kolejnym, tylko przy pierwszym jak już. Sorry, że tak w ogóle patrzę, bo ja nagrywam na telefonie. Tu się patrzę w ekran, tu się staram patrzeć w kamerkę, ale mam nadzieję, że będzie ta jakość w miarę spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeśli chodzi o kawę, to piję sobie taką z Nescafe. Ładuję tutaj do kubeczka. Ja ogólnie nie wiem jak wy, ale ja sobie sypię zawsze nie łyżeczką, tylko, tylko sobie sobie w ten sposób, nie? Z osiem dziewięć gram jej walę. O. Ja dużo nie zalewam, bo ja dolewam zimnej wody. No i do naszej kawki większe pół takiej, takiej johimbinki.
No i tak jak mówiłem, cały shaker wody wlatuje najpierw przed kawą. A no i przed pierwszym posiłkiem jeszcze leci właśnie probiotyk nacho taki. I później Wam pokażę przy pierwszym posiłku, jak to wygląda z suplementacją jeszcze poranną. A no i słuchajcie, przed cardio sobie robię jeszcze płateczki owsiane z właśnie tych błyskawicznych. Daję sobie zawsze ich siedemdziesiąt gram tutaj, odkąd jestem na tych dwustu węglowodanach. Dzień w dzień leci ten posiłek. Daję sobie do tej owsianki aromaty bananowy, waniliowy i troszkę tego tofi. Tak sobie mieszam, po prostu łączę sobie różnie te aromaty i fajnie to wyszło, także to mi zasmakowało. Leci do tego dziesięć słodzików i dziewięćset wody, jakby ktoś pytał, na te siedemdziesiąt gram płatków. Ja sobie robię to takie rzadkie dosyć, ale jak to właśnie postoi troszkę, troszkę sobie to zgęstnieje, napęcznieje, po prostu wychodzi dużo objętościowo i zobaczycie już finalnie, jak to będzie wyglądać, jak będę go jadł po cardio, co jeszcze to sobie dodaję do niego i drugą część, to znaczy pierwszą w sumie, na słono. Także...
Panikowali nie właściciele, ale zarządcy kina Oskar, żeby nie pogodzić.
No i dobra, już po cardio ściągamy pas. Porobię sobie z takim pasem uciskowym na talię i lecimy z pierwszym posiłeczkiem. Już Wam pokazuję, co to będzie. Troszkę się napociłem, może nie widać tutaj w tym świetle, ale fajnie. Bluza właśnie po to, żeby się napocić, fajnie poczuć to. Choć nie musi być tego potu, ale ja lubię się napocić. Także jedziemy z pierwszym posiłkiem. No i jako pierwsza część tutaj posiłku do tej owsianki wlatuje trzysta gram białek jaj. Z tego robimy sobie omleta. Po prostu daję soli, przypraw, daję na patelnię. Teraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No i dobra, owsianka gotowa. Dałem jednak litr wody prawie, przez przypadek, siedemdziesiąt gram. Dodałem jeszcze jabłuszka i dużo cynamonu, tak jak widzicie. Ale nie o tym, bo teraz robimy sobie przedtreningowy. Tu jak omlecik się robi, zaraz muszę go przewrócić. Tutaj od razu dodatki do omleta, sarepska, yy, keto ketchup, do tego szyneczka taka z piersi, yy, z piersi kurczaka i sałata. A tutaj co dodaję do przedtreningowego, tutaj mocna przedtreningowa z takim składem. Ją znajdziecie na stronie GymCube i macie z moim kodem kalwariox zniżkę bodajże minus siedem procent, coś takiego. No i między innymi takie przedtreningówki, jakże inne suplementy z takiej półeczki, wiecie, wyższej troszkę. Macie na tej stronie właśnie cytrulina i kreatyna. Pokazałem na odwrót, ale nieważne. Tego leci pięć gram, tego leci pięć gram i tego leci pięć gram dzisiaj. Chociaż porcja jest dziewięć, ale nie przesadzajmy.
Ogólnie tą przedtreningówkę, którą Wam pokazałem, testuję ją od tygodnia i powiem Wam, petarda. No kurde, nie miałem lepszej przedtreningówki. Naprawdę jestem w szoku, bo nie jest to typowa przedtreningówka, w której macie efekt wow, bomba, nie? I strzał, później jest zjazd po treningu, nie możecie żyć, tylko ona fajnie wpływa na ten układ nerwowy i trzyma do samego wieczora takie pobudzenie, ale nie takie wystrzelenie w kosmos. Ja też nie biorę dużych dawek, żeby nie było, ale Wam powiem, naprawdę jestem w szoku, bo ona utrzymuje takie skupienie na treningu. Utrzymuje, kurde, cię w takim... No mega jest fokus na, na to, żeby iść, zrobić trening i nie myślisz o niczym więcej. Jest taka energia, kurde, naturalna, że nie masz takiego właśnie strzału. Wszystko jest od tej beta-alaniny, zaraz piecze, swędzi i nie wiadomo co, tylko jest, kurde, pobudzenie, skupienie i troszkę więcej siły, ale z tą siłą, wiecie, jak to jest na dwieście gram węglowodanach, no to nie przesadzajmy. Wiadomo, no te nogi ostatnio poszły rekord. Poszedł rekord właśnie, o dziwo, na dwustu węglowodanach. Co prawda był to pierwszy tydzień, ale no i tak poszedł rekord sto osiemdziesiąt na dwa, siady zrobiłem i sto siedemdziesiąt na pięć w dwóch seriach. Także jest to rekord, bo tyle na plecach nawet nie miałem. A waga była najniższa właśnie, kiedy miałem ten ciężar. Także jestem w szoku. Zobaczymy dzisiaj te plecki, jak wejdą. No i co? Widzimy się już na treningu. Nie, jeszcze wam pokażę ten posiłek finalnie, jak będzie wyglądać. No, także patrzcie na to. No i finalnie tak to się prezentuje. Dałem jeszcze piętnaście gram masła orzechowego tutaj. I tutaj mamy tą sałateczkę, sześćdziesiąt gram piersi tamtej, którą Wam pokazywałem, czterdzieści gram keczupu i dziesięć gram tej sarepskiej, nie? Dla smaku. pięćdziesiąt pięć węgli tu jest, pięćdziesiąt pięć białka i czternaście tłuszczu bodajże, nie wiem, wyświetlę Wam tutaj makro, także zobaczcie sobie makro od razu. No i tu macie obiecane suple jeszcze, cynk, tu mamy nak, po jednej, tego i tego i na wieczór tak samo. Mamy kardarynę, dwie, mamy żeńszeń, mamy witaminę C po jednej. Tutaj jakaś omega stara w ogóle, nie wiem skąd ją mam, ale mam. I biorę rano jedną i na wieczór dwie. I witamina D trzy, dwie kapsułki po cztery tysiące jednostek. Cyk, bierzemy i lecimy na trening.
Trzymaj, trzymaj. Dawaj, dawaj. O, kurwa, nie pomogę ci. Zmniejszyć ci?
Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. O, dobrze. O, dawaj, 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 dawaj. A, dobra. O. Dobra. O, nogi bardziej prostuj. Właśnie, tylko tu nie ma jak zaparcia, nie? A, o, tu mi chodzi na dole. O, no.
No i trening mamy skończony. No i mamy posiłeczek potreningowy. Tutaj kawa bez kofeiny z mlekiem migdałowym. Tutaj mamy dwieście trzydzieści pięć kurczaka. Mamy osiemdziesiąt gram pomidora. Mamy cukinię dwieście pięćdziesiąt gram i wafle kukurydziane czterdzieści gram. Tak to się prezentuje. I no i co, jedziemy teraz krokami. Mam już prawie skończone, także wracam do domu. Ogólnie trzy, trzy ibuprofeny wleciały, także nie jest za ciekawie. Zbity poślad, wiecie o co chodzi. Upadłem, upadłem. <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie. Ale trzy ibuprofeny zadziałały, można robić kroki. Także lecimy. Zaraz wam pokażę, co ja będę robić, bo od pięciuset pięćdziesięciu trzech dni morsuję. Aktualnie jest to zamrażarka, bo jak widzicie jest lato. Także zaraz zobaczycie, jak będę morsować.
No, ale ogólnie woda niezbędna. I jedziemy. Ale ten poślad wam powiem, kurde, jeszcze tak zbity to nie był. Kurde, nie dało się iść. Ale mówię, trzy ibuprofenki wleciały i jest dobrze. Idę morsować. Po morsowaniu jedzenie. I tak to leci. Zanim jeszcze zrobię, zanim wiecie, się umyję, to akurat. O, jakie piękne widoki, widzicie? Ale no nie jest źle, bo miałem jakieś dwa koła. O, miałem jakieś dwa koła, teraz jest już osiem dwieście, czyli minimalny limit. No, czyli ponad sześć, no z siedem tysięcy zrobione.
Ma temperaturę, ty.
O kurde! Siemano wszystkim! Uuu, ole jest petarda! Walę tutaj nura, zero stopni. Uuu, uuu, uff, o, o człowieku!
No jest.
O, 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 o człowieku, jest petarda i to nie jaka. O kurde.
Nie gadaj, kurde, bo nie wejdę zaraz.
No jest, jest, kurde. O. No i mamy trzeci posiłeczek. Mamy tutaj dwieście trzydzieści trzy gramy dokładnie kurczaka. Na to mamy trzydzieści pięć gram keczupu, oczywiście meksykański keto. I mamy pięć gram musztardy, trzysta trzydzieści gram cukinii i mamy miks sałat tutaj. Będę akurat dokańczać, bo do każdego posiłeczku sobie pochrupię trochę tej sałaty. No i tutaj właśnie dokańczam. Tak to się prezentuje. Zaraz się biorę za czwarty, bo wszystko sobie tak przesuwam właśnie na wieczór i będę robić na piąty od razu też owsiankę, bo ona też długo leży. Tą, którą widzieliście na pierwszym posiłku, ale troszkę w innej kompozycji. No i mamy czwarty posiłek, dwa jajeczka, dwieście dwadzieścia gram cukinii i lecę zaraz z ostatnim posiłkiem. To znaczy nie tak zaraz, jeszcze u mnie minie dwadzieścia trzydzieści minut, a u Was to będzie za chwilkę. No i proszę bardzo, mamy ostatni posiłek. Owsianka osiemdziesiąt gram, do tego sto dwadzieścia gram jabłka, do tego jeszcze pięćdziesiąt gram borówek. I tutaj mamy skromny sto siedemdziesiąt gram kurczaka i dwadzieścia pięć keczupu z pięcioma gramami musztardy. Ostatni posiłeczek. Zajadam się. Jest godzina przed dwudziestą trzecią i lecę spać, bo jutro personalny z rana.